Katarzyna Kwiatkowska w M jak miłość. Siostra Artura Rogowskiego będzie lekarzem. M jak miłość po wakacjach 2018 od poniedziałku 2708. 2018 w TVP2. Katarzyna Kwiatkowska oficjalnie pojawi się na planie M jak miłość stosunkowo niedawno. Kreska od jakiego czasu wiadomo, kreska E zagra ona siostry jednego z bohaterów, co super serialom potwierdzi ba Karolina Baranowska reprezentująca produkcji. Wszystko wskazuje na to, kreska E gwiazda będzie siostra Artura Rogowskiego z M jak miłość. Katarzyna Kwiatkowska udostępniła nagrania zza kulis, na których zdradza nieco więcej o swojej postaci. Wróciłam do mojej kariery medycznej. Znaczy mam na myśli to, kreska E kiedy w piciu lub sześciu serialach z RZ grabam pielęgniark. Tak naprawdę, to kiedy wchodzi bam na plan, to ju kreska si rozglądam za kitlem i kreskanymi takimi atrybutami. Co w rodzinie, to nie ginie. Kolejna Rogowska z zaciciem medycznym raczej nie będzie zdziwieniem dla fanów serialu M jak miłość, a wiadomo, kreska E lekarzy nigdy za wiele. Aktor widzowie będą mogli podziwia na ekranie Jukreska po wakacjach 2018 w nowych odcinkach M jak miłość. Podoba wam się nowa pani doktor?